Biorę sobie o ten. I o ten. O. No.
Podaję ci kawałek.
O.
Czekaj.
Gites.
To samo, tylko to jest inny makaron.
Siemaneczko mordeczki, ja jestem Keriaki i witam was w kolejnym odcinku nowych smaków, e, pff, pierwszych smaków, nie wiem, pierwszych razy. A w dzisiejszym odcinku będę testował znowu chińskie zupki, czy tam koreańskie nawet dzisiaj, nie? Takie lepsze, azjatyckie. No. E, dobra, tak. To jest jakaś oryginalna korea- koreański ramen. O, to jest najciekawsze, co dzisiaj będzie, czyli koreańskie też jakieś danie i to będzie ma- z makaronem udon. I to, co ciekawe, yy, gdzie to pisa- pisało? Nie dość, że cyk, jest ostrość. Nie dość, że to się jak zwykłą zupkę yy, no, zalewa, to jeszcze trzeba rzucić na, na pie-, nie, trzy minuty do mikrofalówki i dopiero będzie gotowe. Także to jest z, z udonem właśnie, myślę, że będzie najciekawiej dzisiaj. Dobra, a na początku spróbuję sobie dwa rameny z Oyakaty. Chicken, czyli z kurczaka, czyli taki jakby rosół. W ogóle ramen to jest taki azjatycki rosół, wywar z mięsa, z dodatkami, mięsem, każdy chyba to wie. No i ramen, miso ramen, czyli ta zupa taka rybna, z sosem rybnym, co tak... Nie lubię ryb, ale jakoś to jadłem chyba coś podobnego i było nawet spoko, tak? To dobra, no to... O. To jest chicken, to jest miso i w obu są po prostu przyprawy i takie fajne warzywka takie. Kiedyś pamiętam z Ameryki, jadłem takie w kubkach e, zupki, tam takie też były warzywka i kurwa, jak to zajebiście było. Dobra, no to zasypuję i, i chuj, testuję. Dobra, te dwie zupki już mamy gotowe. O, tak wyglądają. Tak, tak jest na opakowaniu. Pyk, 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 pyk. No ja się pytam, gdzie jest to mięso <laughs> na opakowaniu? Nie no kurde, taki żart. Zawsze tak jest, dobra. Um, Pora przetestować.
Skoro azjatyckie, to najlepiej pałeczkami, nie? Myślę, że jakoś dam radę. Dobra, zamieszajmy. To jest miso. Dobra, zacznę od tej ryb-, rybnej. Kurczę. Ale gorąca. <laughs> Aż mi okulary zaparowały. Dobra, obejdzie się. Dobra, jeszcze raz. Hmm, bardzo smaczna. No smakuje po prostu... Trudno mi określić. Nie ma takiego intensywnego smaku. Po prostu czuć zupkę chińską, tylko z jakimś takim sosem rybnym, takim czuć. Ogólnie dobra jest, ale bez rewelacji, nie? Żadnych takich nowych smaków nie czuję. E, jeszcze chicken ra-, ramen. Też sobie zamieszam. Cyk. Hmm. A to serio, przypomina mi te cup noodles, mm, co z Ameryki kiedyś jadłem, zupki. Bardzo dobra. No ale bez rewelacji, nie? Liczę, że bardziej się zaskoczę tymi, tymi dwiema, a raczej udonem. Ale te są zajebiste, takie siedem na dziesięć. Yy, dobra, tamte zupki były spoko, chociaż z tych dwóch moim zdaniem wygrywał, wygrał chicken ramen. Dla mnie był smaczniejszy po prostu, bo uwielbiam kur-, kurczaka, nie? To taka moja prywatna sprawa i... <laughs> I tak, i teraz czas na zupkę, która została wyprodukowana w Korei Południowej. Nie, że to jest zrobiona, bo te Oyakata to w Unii Europejskiej pisało, tak? A te to są, te dwie, są nawet z tej samej firmy mister Min, czy jakoś tak. I one są prosto z Korei Południowej. I teraz czas na też ramen, tylko taki ostry. X L, nie? Mm, dobra. Pora to odpakować. Kurde, zafoliowali. O. Teraz zobaczymy, co jest w środku. O.
Pięknie. Jeszcze nagram telefonem z bliska, jak to wygląda. Dobra, tak to się prezentuje. Jeszcze to otworzę tak do połowy, bo tak się powinno, ale mocno trzyma. O, w środku mamy sam makaron i tam jakieś pewnie warzywka pod spodem. I taką przyprawę z tym, z wszystkim. I taką widać, że ostro, ostra będzie. To co no, wsypuję i zalewam, tak? No. Mm, ale ładnie pachnie ta przyprawa. Widać ją taka czerwona. E, dobra, ten ramen już e, powinien być gotowy. Ach, także, także... O. Pora już to ściągnąć. O, ramen jest gotowy. Przemieszajmy go sobie trochę. Ale ślicznie wygląda. Coś tu pływa nawet. Hmm, co to takiego? Nie wiem, co to jest. Czy to jakieś warzywo? Chyba jakieś warzywo pokrojone. Plasterki. Ale prezentuje się fajnie, taki ciemny kolor. Pachnie też tak orientalnie. Hmm, hmm. Właśnie, jak wygląda tutaj. Dobra. Pyk. Akurat tutaj nie jest przekłamane opakowanie, bo wygląda kurde tak samo, nie jak tam. Też tam to tam się trochę dopierdalałem, bo to zawsze tak muszę dodać. Ramen, za, ramen zawsze jest y, z mięsem, warzywami dawany, algami i tak dalej. I dobra, no czas to przetestować. Mm, dobra. Teraz sobie ściągnę okulary, bo po co mają parować? Hmm. Gorące. Hmm. Wiola, podasz mi łyżeczkę?
Już.
Ciekawy smak, aż sobie spróbuję samego wywaru.
Hmm. Czuć, czuć lekką pikanterię, ale ogólnie tego smaku jeszcze w zupkach chińskich serio nie czułem. Także to jest nowość dla mnie. Jest y, zajebista ta zupka. osiem na dziesięć. Mega. Ładnie wygląda. Zajebiście pachnie, smakuje jeszcze lepiej. Jest duża. Bardzo duża. <laughs> O. Oto żółte, co pokazywałem na początku. Ciekawe co to jest, nie? Oto. Hmm? Masz jakiś pomysł?
Mi się wydaje, że może być to jajko. Koreańczycy dają różne rzeczy, także, także na pewno to jajko może być.
Może. W sumie jak teraz to powiedziałaś, to przypomina by takie żółtko czy coś. By z tego zrobili tak makaron jakby z żółtka.
Po prostu zrobili kogel-mogel z jajka na parze, ususzyli i to super.
No chyba tak, nie, składu mi się nie chce czytać. <laughs> Dobra. Jak na razie ten koreański ostry ramen wymiata i wygrywa na dzisiaj. Ale jeszcze ma jednego konkurenta, też z Korei Południowej. Z makaronem udon, także może go pobić. Także trzeba go otworzyć. Dobra, tak się to teraz prezentuje. Cyk, cyk, udon. Coś tam, coś tam. O, ta nie będzie taka pikantna chyba. O! Tu są jakieś przyprawy i warzywa i to jest duża torba. Ile sosu jeszcze sojowego dali? Ej, no nie no, ta zupka może pobić, pobić swojego pobratyńca. O i udon.
Aż ślinka cieknie.
Serio. Ej, to jest <laughs> najbogatsze ma wnętrze o ta zupka. No także dobra. Hmm. No, trzeba wszystko włożyć, zalać ciepłą wodą i wsadzić do mikrofali na jakieś trzy minuty, ale lepiej zawsze dać więcej, tam jakieś pięć walne. No. Dobra. E, dobra, dobra. Ten udon, czy da się tu jakoś to tak otworzyć? Kurde, chyba bez noża się... A nie, dobra, da się. Jest tu nacięcie. Kurczę.
Nie, nie, nożyczki nie będą potrzebne. Dobra, wsadzam tego udona. Te warzywka, przyprawy. A, to same warzywa jednak. Ej, ale dużo ich. Jakieś pory, jakieś cebulki. Mhm. Mega. I syrop.
I chyba też to jajko.
Co?
Chyba też to jajko jest.
Tak?
Te kwadraciki żółtawe.
Nie, to jakieś warzywa są.
Ale zobaczymy po zalaniu.
No, dobra, to jeszcze tego sojowego. Żebym kurwa się nie upierdolił. O! Uuu, jak leci. Uuu, jak poleciało. Oj, to jest najciekawsza zupka pod względem przygotowania. Mm, a dobry. Dobra, to... Nie, chyba tego się nie zatyka. Dobra. Dobra, ostatnią zupkę mam już gotową. To tak się prezentuje. Chyba najciekawiej z tych wszystkich. Ogólnie w sumie przygotowanie i wygląd ma najciekawszy z tych zupek, bo tamte były takie klasyczne zalej, czekaj, jedz, nie? A tu masz, miałem... A tu trzeba było po prostu jeszcze podgrzać, bo jest makaron udon. Udona, udona w sumie nawet nie jadłem, to będzie wiadomo nowy smak. Ale się to trudno złapać pałeczkami chyba będzie. Ale dobra, tak wygląda. Pyk. I pora przetestować. O. Uuu, jaki... Ojoj, dobra. Hmm. Ej, bardzo dobry. Mm. Wiola, podaj mi łyżeczkę. Oh. Hmm. Udon jest mega. Jeszcze sobie spróbuję. O, tu łapnę sobie te warzywko jakieś, czy co to pływa? Polewkę. Hmm. No jest taka fajna słonawa, sojowa.
Mm. Jakby to porównać do takiego rosołu warzywnego? Coś tak dopierdoli, tak więcej magii. Tak bym to porównał. Mi to pasuje, nie? Bo to jest zajebisty smak, także... <sighs> Chcesz was spróbować?
Dawaj.
Below? Spróbuj sobie, smakowo. Jak taki rosół, co się tak magii dowali, nie? Coś podobne. Czy nie? Mi tak, tak, mi tak, tak pasuje.
Nawet sosu sojowego nie, nie czuć.
Nie?
Jak magii.
<laughs> No, może każdy, ka, ile ludzi, tyle opinii. No, mi to przypomina taki właśnie rosołek. Co mi, mnie cieszy jeszcze z tym makaronem udon. Udon. Mega, mega. Czuć, czuć ten sojowy smak. Także to jest chyba bardziej taka ogólnie sojowa chyba. Yy. Tu coś pisze, że to jest taka bardziej warzywna z udonem. Taki wywar sojowy. I to jest bardzo dobre. Ale jednak smakowo jednak wygrywa. Albo dobra, nie no, postawię ich na równi. Bo to jest y, troszkę bardziej mi smakuje. Ale za to ta jest ciekawsza i no, też jest zajebista, jej. Dobra, dzisiaj wygrywają te dwie koreańskie zupki. A, a te dwie są po prostu spoko, nie? Zawsze fajnie sobie opierdolić chińską, nie? <laughs> Na szybko, jak się jest głodny. No. Dobra. Czy jak mówiłem, te dwie zupki wygrywają dzisiaj. A te z Oyakata to są spoko po prostu, nie? Też są dobre, ale te są lepsze, najlepsze. <laughs> Dobra, to by było na tyle. A, jeszcze ten udon. To też dam te osiem na dziesięć, jak tamta chyba. Dobra, osiem przecinek jeden na dziesięć i tyle, nie? Za ten makaron taki inny i w porównaniu. I tak, jeśli spodobał Ci się ten film, daj łapkę w górę lub w dół, suba z dzwoneczkiem. No i co? No i piszcie komentarze, co wy ostatnio jedliście nowego, albo co polecacie, także też spróbuję, jak nie jadłem. No to elo, nie?